Siemaneczko, jestem AMURTV. Dziś witam Was w unboxingu paczki od kolegi Itam Fish. Pamiętajcie tutaj jeszcze o subskrypcji, zostawcie łapki w górę, komentarza, a my zajmiemy się załatwianiem paczuchy. Na początku tego tam mamy kilka gumek. Może je wyjmiemy, zobaczymy. No, mieści. Tak się prezentują gumki. Przejdźmy dalej. Tutaj jeszcze, jak widzicie, mamy foremkę. Tak by się prezentowała. Tak samo oczywiście mamy koszyk do niej wraz ze spławiczkiem. Tutaj mamy jakieś kuleczki małe. Jeszcze czekoladę. Tutaj mamy jakieś blaszki. Z tego co widzę. Dalej. Tutaj mamy puszkę kukurydzy. Tutaj mamy na karpie wypychacz. No i w sumie jeszcze cukiereczka. No i to tyle, jeśli chodzi o tą paczuchę.
I tak tutaj by finalnie cała paczucha wyglądała. Jest tutaj dość sporo tych rzeczy, jest też także kilka mniejszych drobiazgów, które dostaliśmy. Bardzo oczywiście serdecznie tutaj dziękujemy za tą paczuchę. Kolega też Itam Fish ma kanał swój na YouTubie, więc tam was serdecznie odsyłam. Link macie w opisie tego filmiku. A więc bardzo tutaj serdecznie dziękujemy za tą fajną paczuchę. No ma trochę słodkości, też fajna niespodzianka, bo się tego nie spodziewałem, że będą jakieś słodkości, myślałem, że tylko akcesoria wędkarskie, więc serdecznie tutaj dziękuję. No i co? Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Wy pamiętajcie tutaj jeszcze o subskrypcji, dla mnie, dla kolegi, zostawicie także łapki w górę, komentarze z mnie o tym filmiku. I co? Widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Siema!